Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Zapraszam Was dzisiaj do czytania z serii Wybierz Kartę. Tematem dzisiaj jest, co odchodzi z 2025, a co przychodzi z 2026. Z czym się żegnasz, a co witasz? Co już nie będzie ważne, a na co trzeba kierować swoją uwagę. Zanim sobie wybierzecie, oczywiście przypominam Wam o mojej stronie internetowej, na której możecie skorzystać z formularza kontaktowego, wysłać do mnie wiadomość, na przykład jakie czytanie wybierasz dla siebie. Przy okazji można poczytać, jakie tam czytania proponuję. No i można też skorzystać z promocji Black Friday, która jest od 28 listopada ważna. A teraz już myślę, że możemy przejść do konkretów. No i tak, to jest talia numer 1. Od niej zaczniemy. Tutaj będzie rozkład dla tych, którzy ją wybiorą. A to jest talia numer 2, to jest talia numer 2 i za chwilkę będę również z niej wykładała karty. Tymczasem dla osób, które wybrały talię numer 1, co odchodzi, co przychodzi. Na początek co odchodzi. Co odchodzi z 2025 do przeszłości. Co odchodzi z 2025 do przeszłości? Co lub kto? Co lub kto? Zupełnie nie wiem, co tutaj wyjdzie, no nie mogę wiedzieć. Póki co nie wiem. Nie gwarantuję, że będą same dobre wiadomości. Jak się wykłada karty tarota, to trzeba mieć akceptację do tego, co one nam powiedzą. Ale ja myślę, że Wy to doskonale wiecie i oglądają osoby, które są w takie tematy wtajemniczone. Dodatkowo przypomnę, jak jesteśmy na wtajemniczeniach, że można mój kanał wspierać przez Buy Coffee i wszystkim tym osobom, które w tym roku wsparły mój kanał przez właśnie Buy Coffee na przykład lub w ogóle w jakikolwiek inny sposób, przez YouTube na przykład, to bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo Wam dziękuję za to wsparcie, bo dzięki temu ja po prostu mogę sobie tutaj być i z Wami rozmawiać o tych kartach. No dobrze, zobaczmy, co się pokazuje dla osób, które wybrały talię numer 1. Co odchodzi do przeszłości, co odchodzi z 2025 rokiem z Waszego życia. Co odchodzi z Twojego życia wraz z 2025. Dla osób, które wybrały talię numer 1. Co odchodzi?
Odchodzą przestoje. Może jak ktoś nie mógł zacząć czegoś robić i ciągle mu stawały jakieś przeszkody na drodze, różne sprawy się opóźniały. Co zacząłeś, to przerwa, co zacząłeś, to opóźnienie. W czwórce mieczy widzimy takie właśnie opóźnienia. Co odchodzić może? Blokada komunikacyjna. Jeżeli się nie można było z kimś dogadać, to to już się kończy, jest to za nami. Może ktoś był na zwolnieniu lekarskim, ale to chyba jakimś dłuższym musiał być, a czwórka mieczy to jest raczej taki krótki czas, ale może nawracać, tak na przykład. Ale czwórka pokazuje nam brak komunikacji, dystans, zmęczenie, no albo przejściowe takie wracające choroby. Na krótko, ale jak coś jest często i się powtarza, no to może być męczące. Brak kontaktu z kimś, to odchodzi. Co dalej? Problemy, które widzieliśmy jeszcze gorsze niż one faktycznie są. W dziewiątce mieczy widzimy takie sytuacje, gdzie wyolbrzymiamy kłopoty lub nasze myśli tak kierują naszą głową, że wszystko widzimy w czarnych kolorach. Czarnowictwo zakazane to jest coś, co odchodzi. Może coś się nie realizowało i przez to mieliście takie przesadne, negatywne myślenie. Ktoś miał, bo może to nie musi być dla każdego, co ja tutaj mówię, tak? Ale myślę, że przyciągamy się nawzajem i dlatego się tutaj widzimy dzisiaj. Dziewiątka mieczy pokazywała Was jako osoby, które mogą robić z igły widły, o, jeszcze tak. Albo faktycznie no, ktoś mógł się męczyć jakimiś myślami. To może być też pokazana praca umysłowa, trudna, ciężka w nocy. Co dalej odchodzi? As buław jest pokazane nowe przedsięwzięcia. Jeszcze tylko jedną wyciągnę. As buław mówi inicjatywa, jakaś kreatywność, początek działania, impuls. To jest energia ognia, także taka zapałka, tak? A może być też słomiany zapał dla kogoś pokazany w asie buław, bo tutaj coś zaczynam, ale nie wiadomo, czy dalej to robię, czy po prostu się przejmuję tym, co zacząłem. I jeszcze jedna rzecz. Widzicie, to w sumie jak na to, co odchodzi, to przyjemne karty są pokazane, chociaż takie na przykład jak dziesiątka mieczy. Dziesiątka pokazuje na przykład złe wiadomości, zakończenia, zerwanie umowy, kłótnie, konflikty.
Ciężar psychiczny przede wszystkim, czyli widzimy, że tutaj co odchodzi? Przede wszystkim przemęczenie psychiczne, przemęczenie emocjonalne. Może u wielu osób emocjonalne, mam na myśli takie czarnowictwo właśnie, o jakim wcześniej mówiłam. Może u wielu osób było tak, że zaczynały te osoby coś robić i szybko to kończyły. Dla jednej osoby to może być na przykład zatrudnienie w jednej firmie, które się okazuje, że za chwilę, że nie jest dla mnie i tak jak szybko zacząłem lub zaczęłam jakąś pracę, tak szybko ją kończę. Więc mamy tutaj energie takie, które możemy się cieszyć tylko, że one się kończą. Bo w dziesiątce mieczy widzimy nacisk psychiczny, przemęczenie głowy, za dużą ilość myśli i już więcej nie ma siły. To takie myślenie jak w dziesiątce mieczy, to może się dla kogoś zakończyć nerwicą. No właśnie, jeżeli ktoś zaczynał, mogło mu się nie udawać, tak? Może mu się teraz to uda. Przejmował się tym bardzo i co zaczął i co zrobił, to później odchorował i były przerwy. Na przykład. Tak można to widzieć. Więc to jest po prostu fantastycznie, <laughs> można powiedzieć, że takie energie się dla Was kończą. Że takie sytuacje się dla Was kończą. A zobaczmy, moi drodzy, co w takim razie witacie z 2026 i co się dla Was zaczyna. Co się dla Was zaczyna? Rycerz monet, czyli praca. W rycerzu może być pokazana osoba, na przykład brat. Jeżeli patrzymy ktoś z rodziny, może być pokazany koziorożec, panna albo byk. Może być tu pokazana praca systematyczna. Może dochody nie są tutaj w rycerzu monet, jakbyśmy patrzyli na dochody jakieś ogromne, duże, ale za to są stałe i praca jest stabilna. Co dalej się dla Was zaczyna? O, tutaj widzimy bardzo dużą zaciętość do tej pracy. To jest taka praca, którą wykonujemy z obowiązku, bo potrzebujemy pieniądze. Co się dla Was zaczyna? Ale odchodzimy od... Niektóre osoby mogą wychodzić również z toksycznych relacji. Mogą w ogóle porzucać wszelkie uzależnienia. I as mieczy. I odcinamy się, czyli mamy nowe pomysły. Więc widzicie, tutaj jeżeli by patrzeć na relacje i związki, jeżeli ktoś był w toksycznej relacji, to może tą toksyczną relację zostawiać, zwłaszcza jeżeli osoba, z którą miał kontakt, była z żywiołu ziemi.
Pokazane jest uwolnienie. Biorę sprawy w swoje ręce, zostawiam smutki za sobą. To zupełnie tak jak tutaj powiedzmy było pokazane to, co odchodzi do przeszłości. Jeżeli nie miałeś z kimś kontaktu, jeżeli podejmowałeś lub podejmowałaś inicjatywę, ale nie zetknęłaś się z dobrymi wiadomościami, tylko ze złymi, to się już od tej relacji odczepisz, czy ktoś się od ciebie odczepi i zaczynasz działać, czy zmieniasz sposób myślenia, tak? Wyciągasz wnioski z tego, co było i dajesz sobie możliwość rozpoczęcia czegoś od nowa, bez tego ciężaru psychicznego. Zostajesz tylko mądrzejszy lub mądrzejsza o tą wiedzę, którą nabyłaś lub nabyłaś w tym czasie. As mieczy mówi, że odcinasz się od takich osób, odcinasz się i stwarzasz sobie właśnie nowe możliwości do rozwoju, albo masz po prostu nowe pomysły. Może też mieć ktoś pokazane, że jeżeli pracował, prawda, a ta praca mu nie przynosiła jakiejś takiej satysfakcji, tylko pracował na przykład tylko dla pieniędzy, albo z obowiązku, albo z konieczności, to teraz zacznie w 2026 zacznie się czegoś uczyć, może nawet wyjedzie w tej sprawie i tutaj w Asie Mieczy pokazane jest, że ma nowe pomysły i otwiera sobie możliwości, poszerza się horyzont. Wszystko widzę jasno, wszystko jest czytelne i konkretne, tak w odbiorze, jasne. Moi kochani, to macie w sumie uwolnienie takie pokazane troszeczkę. Cóż mogę dla Was jeszcze zrobić? Może radę Wam wyciągnę na to przejście. No rada jest w sam raz idealna. Tak myślę, tak mi się wydaje, ale nie wiem, co kto u kogo, proszę mi tutaj napisać, jak Wy to widzicie. Rada jest w kole fortuny, czyli raz na wozie, raz pod wozem. A w kole fortuny to Wy już, jeżeli ktoś był w tym roku pod wozem, to w przyszłym roku, może nie od samego początku, tak? No bo karty tak pokazują, że tutaj musi wydziać się jakaś zmiana, ale w 2026 będziecie już na wozie. Koło fortuny mówi: chwytaj szansę, nie bój się zmian, angażuj się, chwytaj okazję, wyjeżdżaj, podróżuj, tak? Wszystko, co jest związane z ruchem i nie można przepuścić jakiejś szansy, nie można przepuścić szansy i nie można przepuścić okazji. Dziękuję bardzo, kochani.
A teraz patrzymy, co się pokazuje dla osób, które wybrały talię numer 2. Talia numer 2. Co się kończy, a co się zaczyna z początkiem 2026 roku? Co się kończy, co się zaczyna? Co żegnamy? Żegnamy z 2026. Z czym się żegnasz? A co witasz w 2025? W 2026 co witasz? Tak, w 2026 co witasz? Moi kochani, co przychodzi, co odchodzi? Rok 2025 i rok 2026. Rok 2025 i rok 2026. Rok 2025 i 2026. 2025 i 2026. Na początek co odchodzi? Co odchodzi dla osób, które wybrały talię 2? Siódemka buław pokazuje, że wyzwania, nowe wyzwania, wyzwania takie, za którymi nie wiemy, co idzie do końca. Zaczynamy, początki. Odważne, śmiałe oczywiście, ale w pojedynkę działanie odchodzi z 2025. Co dalej? Uzależnienia mogą odchodzić. Wszelkie toksyczne osoby, wszelkie toksyczne relacje, zdrady, kłamstwa, kradzieże. W karcie diabła jest przede wszystkim coś atrakcyjnego, co się później okazuje nieprawdą i co się później okazuje, że na tym straciliśmy. Więc jeżeli ktoś zaczynał coś robić samodzielnie, a później jakby pakował się w kłopoty, dlatego że zaczynał, a nie wiedział, co idzie dalej za tymi działaniami. Tak sobie ktoś mógł myśleć, że najważniejsze jest, żeby coś zacząć, nieważne, co się później okaże. No to się może ktoś z Was na tym przejechał, prawda?
I karta diabła pokazywała, może mu tutaj pokazywać kłamstwa, zagrożenia. To jest ryzyko. To może być hazard na przykład w karcie diabła, jak ktoś jest hazardzistą, tak? Jak ktoś jest zakupoholikiem, jak ktoś zbyt ulega swoim pragnieniom, swoim żądzom, różne takie rzeczy. Albo osobom, które manipulują. O, manipulant może tutaj jakiś odchodzić do przeszłości, również w karcie diabła. Zły doradca może odchodzić. Tu jest presja pokazana i taka presja społeczna jest pokazana, a jeszcze zobaczę, toksyczne związki, toksyczne relacje. Proszę bardzo, dwójka kielichów się pokazała. Ale ta dwójka kielichów jest razem z kartą papieża i właśnie z tym diabłem. Jeżeli na przykład ktoś w jak najlepszej wierze i z jak najlepszymi intencjami, ale bez racjonalnego spojrzenia wchodził w jakieś relacje oficjalne, no to te relacje, powiedzmy, się okazały na przykład dla niego toksyczne. Toksyczne, oficjalne relacje, małżeństwa, gdzie już się nie wspieramy, tylko sobie przeszkadzamy. Czyli to jest tutaj jak najbardziej zaufanie, które uległo zagrożeniu w takim sensie, że no nie było prawdziwe, tak? Na którym się przejechaliśmy. <laughs> Najbardziej to jest dla mnie widoczne, że ktoś, jakaś osoba, do której mieliście zaufanie, taka osoba, która się mogła nazwać autorytetem albo z której zdaniem ktoś się liczył, to może być osoba, która nie jest z wami szczera na przykład, czy nie była, bo pamiętajmy, że tutaj są energie, które odchodzą już razem z 2025 rokiem, czyli wszelkie toksyczne osoby, grupy albo takie środowisko, gdzie robimy coś bardzo mocno na pokaz. Tak jak się właśnie buduje zamki ze złota, a później się stwierdza, że te złote zamki nic są nie warte, a jest warta coś, może miłość, a ta miłość, która jest zbudowana w oparciu o zależność albo finansową, albo takie społeczne żądania, wymagania, to odchodzi do przeszłości. Więc cóż, miłość prawdziwa się nie kończy, ale takie Podobne rzeczy do miłości to dosyć szybko, prawda? No więc tu mamy pokazane, że takie rzeczy się dla Was kończą. A co się zaczyna? Co się zaczyna dla Was, moi drodzy, w 2026 roku? Co widać dla Was na horyzoncie? Na co się przygotować w 2026? Co przychodzi do Was? Co przychodzi? Królowa Mieczy może nam pokazywać osobę spod znaku wodnika, wagi lub bliźniąt. Królowa Mieczy może pokazywać osobę prawną, może pokazywać kogoś bardzo konkretnego, albo może pokazywać też urzędnika na wyższym szczeblu. Obok królowej jest as buław, który mówi o początkach, o samym początku. Więc może ktoś podpisywać umowę, może ktoś nawiązywać relacje, może ktoś załatwiać sprawy formalne, takie jakie może przynosić urzędnik na przykład, lub notariusz, lub prawnik. Może ktoś bardzo jasno rozstrzygać w swoich sprawach. Królowa Mieczy charakteryzuje się również tym, że jest bardzo sprawna w komunikacji. Więc na przykład relacja może być również oparta na wymianie takiej słownej, SMS-y i maile i WhatsApp i tym podobne. Dalej co przychodzi? Trójka buław. To jest pokazane, jakby ktoś na przykład podpisywał umowę i wyjeżdżał. Albo dobierał jakieś nowe działania związane z rozwojem, czyli jest więcej tego działania, jest większa aktywność, jest początek, jest idealny moment pokazany tutaj na to, żeby coś rozpocząć. Idealny moment i tak naprawdę jest to pokazane, żeby to rozpocząć samodzielnie bardzo. No i proszę bardzo. Królowa Mieczy, tak jak mówię, tutaj jest jakiś konkret formalny albo osoba urzędowa, która może coś proponuje. Kontakt może być od takiej osoby. Początek działania w asie, samodzielność bardzo duża i może być wyjazd, może być dodatkowe zajęcie albo rozwijanie na przykład własnego biznesu. I sukces jest pokazany, bardzo mnie to cieszy. Jednak cieszy mnie, bo tak jak się układają te karty, to one pokazują, że ze wszystkiego się wywiązujecie, że jesteście skuteczni w swoich działaniach, że osiągacie sukcesy. Te sukcesy są osiągane samodzielnie. Samodzielnie. Jedyne, na co można zwrócić uwagę, to tutaj w dziewiątce buław, pomimo że zrealizowałem lub zrealizowałam wszystko, Co trzeba było zrobić, zrobione jest. Nie ma problemu finansowego, nie ma problemu innego żadnego, tylko tak satysfakcji trochę brakuje, ale to tylko dlatego może być, że jestem zmęczony tymi działaniami, że może ktoś ma wszystko na swojej głowie będzie mieć, prawda? I to może być takie trochę uciążliwe, no ale to później jak mamy dziewiątkę buław, to wystarczy się porządnie wyspać, wyjechać na urlop jakiś i wszystko wróci do normy. Jak Wam się podoba? A zobaczmy, co ja mogę wyciągnąć dla Was. Co będzie, moi drodzy, piękni moi, na radzie? Co będzie na radzie dla Was? Rada jest w rycerzu kielichów, a rycerz kielichów zachęca nas do życzliwości. Albo może taka osoba być pokazana, jakaś osoba z żywiołu wody. Spotkanie, miłe zaproszenie, współpraca, umowa. A jeżeli by chodziło o relacje i by była rada, to wycofaj się z relacji, wycofaj się albo rozstrzygnij na spokojnie, bez emocji, relację z rycerzem kielichów, czyli rak, ryby albo skorpion. Także myślę, że tutaj kilka podpowiedzi się znajdzie, przynajmniej dla części osób, mam nadzieję, może dla większości. Życzę Wam, kochani, wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że się podobało. No i że jednak z tego tarota coś tutaj dla swojego życia również można wyciągnąć. Zapraszam Was na kolejne filmy i do zobaczenia.